Siemaneczko, jesteśmy nad wodą, jak widzicie. Pogoda na razie dopisuje, na popołudnie zapowiadają nam opady deszczu, przelotne, ale na razie jest bardzo ciepło. Dzisiaj łowimy na ser, było bardzo dużo komentarzy odnośnie sera. Żółty ser, pokrojany w kosteczkę. Zaraz wam to wszystko pokażę. Generalnie myślę, że ser ma duże prawdopodobieństwo tego, że zda tutaj egzamin. Z tego względu tak, że jest żółty, czyli podobny do kukurydzy. Jeśli ryby mają reagować na kolor, no to jest to bodziec, który je zainteresuje. Drugą sprawą jest to, że kiedyś łowiłem na kulki serowe i naprawdę bardzo fajnie zdawało to egzamin. Myślę, że ma prawo to zdać egzamin też tym razem. Więc zbędnie nie przedłużając, zapraszam Was na materiał. Zaraz Wam właśnie pokażę zestawy. I czekamy na jakieś branie. Wędki już są w wodzie. Zanęciłem kukurydzą i serem właśnie. Także zapraszam do oglądania. Jak widzicie, przygotowałem sobie dwa przypony. Jeden miękki na plecionce. I tutaj mamy pojedynczą kostkę żółtego sera. A drugi łamany sztywniaczek na fluorokarbonie. Tutaj różnica jest taka, że do kostki sera dołożyłem jedną sztuczną kukurydzę. Dlatego, że ten ser jest stosunkowo miękki, a mam tutaj przypon na dirigu i po prostu bałem się, że będzie mi się to... Po prostu bałem się, że nie będzie mi się to trzymało. Do nęcenia mam taki pokrojony w kosteczkę żółty serek i odrobinę gotowanej kukurydzy. Także tym będziemy nęcić i tym będziemy łowić. Jest ryba na ser. Jest ryba na ser. Kurczę, minęło może z 15 minut rzucenia wędki. Także serek też ryby lubią. Spodziewałem się, że może się sprawdzić, ja nie myślałem, że tak szybko.
Ja obstawiam, że to biały.
Karp.
Karaś.
Ale ładny.
Karaś.
Także jak widzicie, taki karpik, no myślę około 6 kg, podłużny, waleczny, bo się troszeczkę owinął pod płetwę. Ale no wędki, mówię, dosłownie 15 minut w wodzie i serek odjechał. Branie takie bardzo słabe, ale on gdzieś tam przeszedł pod jakimś tam pływającym krzakiem, bo też ciągnę z tym krzakiem. Puszczamy szybko rybkę i zobaczymy. No ten akurat wziął na ten zestaw z sztuczną kukurydzą, ale ten ser już spadł w podbieraku. Był w podbieraku, nie wiem, czy nagrałeś, Mateusz? Tak jest nagrane z tego, co mi tu kamerzysta mówi, <laughs> prywatny. No, także ciekawe, czy na ten sam ser też coś będzie, czy to tylko kwestia tej kukurydzy, ale to jak mówię, ser jest podobny do kukurydzy, także chłopaki na razie siedzą, 4 kije poza mną milczą, także ten ser, no, sprawdził się na razie, czekamy dalej. Zobaczcie teraz taka rybka Mateusza. Bardzo fajny karpik. Taki już grubiutki. Mateusz, na co złowiłeś tego karpia?
Na pop-upa ananasowego.
Także jak widzicie, ser <laughs> kontra reszta 1-1. Ale z serem zauważyłem już pewien problem, zaraz wam to pokażę. Ale zobaczcie, jaki fajny, fajny, pełnoludzki. Zobaczcie, jaki ma piękny, gruby brzuch ten karp. Taki grubasek, beczułka taka. Także tak jak mówiłem, ser kontra reszta 1 do 1. <laughs> Także wypuszczamy rybkę. Mateusz uwalnia swoją zdobycz. Zobaczcie, z serem jest taki problem, że przy temperaturze takiej jak dzisiaj jest i słoneczko, dosyć mocno mi zmiękł już. Jest taki się zrobił, wiecie, ciapowaty. Obawiam się, że go może nie być za jakiś czas na włosie. Tym bardziej, że jak włożyłem do wody, to on się trochę rozpuszcza w tej wodzie, taki się robi całkiem ciapa. Jestem ciekawy, Czy on wytrzyma na tym włosie troszeczkę dłużej. Myślę, że jeszcze z godzinkę, jak się nic nie będzie żadnego brania, to wyciągnę obie wędki, po prostu z ciekawości sprawdzić, czy ten ser jest cały czas tam, gdzie powinien być. Wyciągłem jeden zestaw i zobaczcie, ten ser po tych 2-3 godzinach jest taki mocno poobgryzany przez drobnicę. Nie wiem, czy to dobrze widać na nagraniu, ale jest taki właśnie cały taki poobgryzany. I powiem wam, że ryba się tym interesuje, mimo że generalnie karpie raczej nie biorę aktualnie na samym zbiorniku i nie tylko na ten ser, to widać, że ryba się tym interesuje, nie? Zaraz zmienię go, żeby mieć pewność, że do końca, chociaż on jest jeszcze dosyć twardy, taki gumowaty, kurczę. Ale założę jeden świeży, a na tamtej wędce zostawię ten stary i zobaczymy już do końca dnia, jak nie będzie brań, to zostawię to w tej postaci. Zobaczcie, mam ten drugi zestaw, on też był w wodzie dosyć długo, też prawie 3 godzinki, tak troszeczkę krócej, ale on jest w dużo lepszym stanie, zobaczcie, jego tak drobnica nie zaatakowała. Może też dlatego, że leżał w zaczepie, w sensie w jakiejś trawie, bo wyciągnąłem go z trawą. Blisko brzegu go bardzo rzuciłem i dlatego pewnie go wyciągłem z trawą. Ale generalnie dobrze, że go wyciągnąłem, bo właśnie był w tej trawie, jednak zdecydowałem się go wyciągnąć, dlatego sam mówiłem, że go nie wyciągnę. Zaraz go położymy jeszcze raz, donęcimy troszkę tym serkiem, troszkę tą kukurydzką i myślę, że jeszcze do wieczora coś, jedna rybka się trafi. Kolega Mateusz dołowił jeszcze znowu małego karpika, ale był bardzo mały, myślę, że z 2 kg. Siedzi. Tym razem mały karpik, zaraz wam go pokażemy. Jak widzicie, ser właśnie spadł, ale taka kosteczka już mocno odziubana przez drobnicę, a była założona godzinkę temu, także ryby były, zobaczcie, jaki on jest miękki. I to jest duża wada tego sera, że on się robi taki miękki w wodzie, nie? Ale generalnie rybka, zobaczcie, jaki fajny taki jest pomarańczowy, zaraz wam go dokładnie pokażemy. Taki maluszek, jak widzicie, ale zobaczcie, jaki on jest piękny kolor. Nie wiem, czy to będzie widać dokładnie na filmie, on jest taki aż bym powiedział, ten brzuch ma taki rudy, nie? Ale jest naprawdę mały, ale jest przepiękny, no bardzo mi się ta rybka podoba. Druga rybka na ser, tym razem, tak jak mówiłem, na sam ser, nie na kanapkę, także no, sprawdza się, sprawdza.
Także jak widzicie, jest druga rybka na ser. Tym razem na pojedynczy ser. Ale tak jak mówiłem, zauważyłem dużą wadę tego sera. I to jest zdecydowanie, słuchajcie, jego trwałość. Bardzo szybko się na włosie rozpuszcza, jest bardzo miękki. Ale no takie łowienie na 2-3 godziny, na jakiś feter, na coś takiego, myślę, że bardzo dobrze może zdać egzamin. Tak jak się spodziewałem, zdaje ten egzamin. Na pewno nie jest mniej ryb niż na zwykłe przynęty, bo tu siedzą koledzy i bym powiedział, że jest albo lepiej, albo tak samo. Zobaczcie, taka rybka najmniejsza dzisiaj. No, w porywach 2,5 kilo. O, tu jeszcze się ser trzyma, zobaczcie. O, teraz spadł. Ale o, a się dziwnie zapiął, zobaczcie, za górę pyska. O, ser się przejmuje przez stoper, bardzo miękki. Ale ryby biorą, także na pewno jest to jakiś zapach. Zaraz wypuszczamy tę rybę od razu prosto do wody. Nie będę wam jej tak bardziej pokazywał, bo nie ma sensu. No. Także trzecia rybka na ser. Walczymy dalej. Aktualnie w mojej zestawie weszła drobnica. Mam dużo takich delikatnych pociągnięć. Tak jak wam pokażę na filmie, właśnie dużo takich jest pustych, delikatnych pociągnięć. Postaram się to pokazać, myślę, że to się nagrało. Mamy jeszcze pół godzinki. Na razie jest ser kontra reszta świata jest remis po trzy ryby. Oczywiście nimi reszta świata na myśli kulki proteinowe. Także jestem bardzo ciekawy, czy to się zakończy remisem, czy jednak nie. Czy jednak nie. Zostańcie z nami. No jedzie. Jest ryba na ser. I ta ryba remisuje wynik sam ser kontra ser i z kukurydzą. Ale ser kontra kulki robi się 4-3. Fajne branie, bo jest nagrane, tak na pewno już widzieliście. Jest rybka w podbieraku.
Zakończyliśmy pojedynek na wyniku 4-3. Myślę, że ten dzisiejszy pojedynek był troszeczkę bardziej wiarygodny, ponieważ było, że tak powiem, porównania, nie tylko jedna ryba, tak jak wtedy na czosnek. W ogóle zapraszam, jak nie widzieliście poprzedni odcinek, jak łowiłem karpie na czosnek. Dzisiaj na ser, bo miałem troszeczkę więcej czasu, poświęciłem całe popołudnie, ale byłem też z Mateuszem, było to bardziej wiarygodne, bo mamy, że tak powiem, wynik 4-3, czyli praktycznie można powiedzieć, że ten ser na pewno nie był gorszy, a może ciut lepszy. Także bardzo fajnie, że udało się pokazać kolejną przynętę. Chociaż tego się spodziewałem, tak jak mówiłem, bo jednak dużo ludzi słyszałem, że łowi na ser klenie na rzekach, takie rzeczy. I drugą sprawą jest to, że łowiłem też na kulki serowe, które mi się tutaj mega sprawdzały i ser jest podobny kolorem, czyli żółty do kukurydzy, więc spodziewałem tego, że się sprawdzi. Także na tym kończymy ten odcinek 4-3, czyli śmiało możecie na ser próbować. Mówię, tylko taki jest jeden minus, że jest miękki i nie wytrzymuje za długo na włosie. No chyba że go posuszycie, bo myślę, że to da się go podsuszyć. Ja wziąłem taki prosty z paczki, pokroiłem w kostkę tylko. No, także zapraszam do zasubskrybowania kanału. Jeśli macie jakieś ciekawe pomysły, to możecie też napisać w komentarzu, co tam wymyśliliście na następne przynęty. I dzięki za oglądanie. Hej!